Cześć wszystkim, z tej strony Da Vedos i w dzisiejszym odcinku przyszedł czas na podsumowanie reklamy yy, restauracji Palast. Restauracja znajduje się w Bielawie, ulica Szkolna cztery. Pełny adres i kontakt napiszę Wam w opisie filmu. Co mogę powiedzieć? Bardzo fajne, klimatyczne miejsce. Yy, gdybyście chcieli pójść tam yy, spontanicznie, może być czasami ciężko, yy, ale nie ma problemu z dokonaniem rezerwacji na stolik bądź jakąkolwiek yy, uroczystość. Z tego co wiem, można tutaj zrobić sobie komunię, urodziny, imieniny, zależy kto co chce. Myślę, że nie byłoby problemu tutaj. Restauracja dobierze odpowiednie menu, ofertę i tak dalej, także można spokojnie pytać. Cenowo jest tutaj przystępnie, myślę, że porcje są ogromne. Obsługa uśmiechnięta, sympatyczna, także naprawdę serdecznie polecam. Wszelkie dane kontaktowe znajdziecie w opisie filmu, także co? No ja już nie przedłużam, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, może ktoś już był w tej restauracji, chętnie zobaczę, co myśli na ten temat. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, jeśli jesteście nowi. No i co, do następnego odcinka, cześć!